Inspirację do namalowania zaprezentowanych obrazów odnalazłam w podróży. Na obrazach przedstawiłam pewną formę duchowej wędrówki. Motywem scalającym tak różnorodne malarstwo jest papierowy ptak oraz światło, które wydobywa się gdzieś z głębi obrazu, tak aby wprowadzić w zagadkowy świat moich malarskich wizji. Papierowy ptak natomiast jest symbolem podróży oraz ludzkiej duszy, delikatnej jak kartka papieru, na której odznacza się upływ czasu. Bardzo ważna dla mnie jest relacja między motywem a tłem, który właściwie w tej relacji ukrywam zadawane pytania, wątpliwości, emocje, rozważania na temat poszukiwania swojego miejsca w świecie oraz zależności między człowiekiem a jego otoczeniem. Skały, las, góry, morze, port, światło oraz sama kolorystyka i forma to są tylko symbole, którymi się posługuję w tej malarskiej wypowiedzi. Unikam dosłowności. W tak wykreowanej, nadrealnej rzeczywistości jestem w stanie przekazać znacznie więcej treści, która tak czy inaczej jest jeszcze poddana indywidualnej interpretacji, ale dzięki temu obraz żyje. Nigdy nie jest skończony, tylko powstaje w kontakcie z odbiorcą, który wkłada w niego swój świat, swoją wrażliwość, swoją osobowość. Stąd tytuł wystawy. Zapraszam Państwa 21 kwietnia do 5 maja 2014 roku do Galerii Schody.